Siemaneczko, z tej strony HackBedwars i witam was w moim kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj jesteśmy znowu na Coxcrafcie. No i to są teksturpaka od Trycs. Dobra, nie umiem tego wyniku wymówić, ale okej. No i dzisiaj będę go testować, jak on się sprawdza. Zobaczę. Dzisiaj nie ma ze mną yy, chłopaków, bo chciałem sobie taki sam tylko zrobić odcinek. No i co? Wchodzimy na Bridges. Bardzo dużo nawet F P S-ów mam na tym teksturpaku, więc jest mega super. Takie niebo sobie ustawiłem. <clears throat> Przepraszam, mam chrypkę. Nie wiem, czy od tego przeziębienia, to mamy już. Nie wiem, czy od tego przeziębienia, czy od czego, bo serio straszną mam chrypkę. Już od rana mnie męczy, albo po prostu już wiekowo mi się samo zmienia, nie? E, jak on tak mnie przerzucił? No Boże, ten gość jest taką lamą społeczną. I w ogóle nie wiem, czy tego, ale tu mam jakby większe kombosy. I ta animacja niszczenia, patrzcie. To jest mega koks, ta animacja niszczenia. No co? Nie, no powiedzcie, że to były albo dobre, albo haksy. Chociaż nie spodziewam się, żeby dobry, bo dość, że to jest Coxcraft, to jeszcze... <clears throat> Jak to się nazywa? To jeszcze ciągle ginie. Bardzo przepraszam, że mam taką chrypkę. No właśnie, piszę, że S. No S A. Jakby byłeś sam, to by z jakimś nubkiem to by było koszmar, nie? No patrz no! Haksy! Ja no, no używaj tych haksów jeszcze więcej. Haksidło. Dobra. Lecimy.
G G's? Nie wiem, wyszli czy co? Ale moim zdaniem yy, oceniam te teksturpaki na dziesięć na dziesięć. Tak, dziesięć na dziesięć, stuprocentowo. No dobra, dziewięć na dziesięć, bo takie są dziwne bloki, raczej dziwne. Fajne, mi się podobają, tak, ale tu tak śmiesznie to wygląda. Co? On nam wbił? Jak? Dobra, spadł. No czemu mi nie zaliczyło killa? Dobra, zaliczyło. O ty! O co to było? Co to było? Powiedzcie, czy to było trzysta tysięcy I Q. Ho! Ale to było sztos. Ja się nie uczę na takich serwerach, gdzie tak odbija i muszę tego, ale... No, patrzcie, jak to wyćwiczyłem już, bo nawet dużo tak razy próbuję takie klacze robić. Więc no pewnie od tego. Ale dręczy ta chrapka i tak słyszę się dziwnie w słuchawkach. Przepraszam. Jest! Jak? Nie! I powiększyłem swoje trochę C P S, więc jest mega sztos. Kompletnie mega sztos. Nawet jak już... No kurde, co się dzieje? Nie robi klaczów. Ja niekiedy też nie robię klaczów, bo to jest bez sensu. No nie no, patrzcie, no nie widzieliście tego. Antyknok. No nie, nie mówię, że na serio to jest antyknok, ale to było dziwne, no nie przy, przyznacie.
No patrz, no i taka lama z tego łuku będzie strzelać jak najgorszy noob. Super, wow. Dobra. No jak najgorszy nooby, no widzowie, no przyznacie. Najgorszy noob używa łuku i, i mówi S. To są takie nubowskie zachowania. No patrzcie, no auto aim. Coxcraft bez auto aima to nie Coxcraft. No pierwsze my tylko mamy? Ale to słabo, oni nam już dwa wbili. Dobra. Lecimy sobie do nich, do tych śmieciów. Dobra, nie no, śmiecie. Można to wygrać już. Mm, dobra. Zaraz się skończy remont, więc już nie będzie hałasu. Nie no, hitałem go. Nie leciały partikle, ale moim zdaniem go hitałem. dziewięć na dziesięć wystawiam ocenę tego teksturpaka, nawet dziesięć na dziesięć. Bo dość, że podwyża F P S-y, to jeszcze fajnie się nim... No nie no. Dobra, mamy to. No widzicie, jak z nimi to szybko leci. Moim zdaniem już można powiedzieć, że mamy G G! No to jest taki typ gracza wkurzający. Oczywiście. Dobra, lecimy. Gdzie? Nie, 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 proszę, proszę. Muszę, muszę, muszę. Jest! Jest! No i co, lamo? I co, lamo? Elka się dla ciebie należy. Super, brawo, so easy. Dobra, możemy tutaj skoczyć. I tego Liliputa! Liliput.
Dobra, Essa. G G. Dobra, tak to się wygrywa. X D. No to jest epicki winy, epickie winy, więc o. Uuu. Nie no, na bank nie, nie, nie Trycs. Ja chcę być z nim, zobaczyć go. Dobra, nie, a jestem z nim, dobra, super. Pa, jakie zdziwienie miał! Ej, X D! Dobra, S. Nie, jakiś Polak na sto procent, bo Trycs by się tego... O, wbił nam tego. To będzie, widzowie, ostatni... Aha, dobra. Dobra, widzowie. To było na tyle z tego fajnego odcinka, bo już jest i tak dziesięć minut i się boję, że znowu będę musiał tego... Wie, yy, znowu będę musiał nagrywać od początku, przepraszam, że tak się zastopowałem. Ale co? To by było na tyle z tego odcinka, więc siemaneczko, serdeczne pozdro i cześć! I jeszcze przepraszam za chrypkę.